Witam! Testujemy mody. No, no to testujemy. E, mam mało modów, ale potestujemy. No, ten mod. No, taki fajny. Taki no... Fajny, no. No, fajny mod. Dobra, kolejny mod. To jest ten. Ten on. No, ten mod jest taki... No, taki no fajny i tak dalej, no. Po prostu taki mod. No. Tu mamy kolejny mod, który jest... No, okej. Taki... No dobra, okej. I tu mamy kolejny mod, który jest, no, fajny, no, fajny jest. No. No i tu jest taki mod. To jest taki fajny. O. No, dobra. No i nie ma modów już. No to pa pa.